Siemaneczko, ziomeczki, jestem Mikolaj Mulnik, a dzisiaj mamy kolejny odcinek. Sorry, że tyle mnie nie było i że wrzuciłam filmik z Filipem w niedzielę, a miałam w sobotę, ale jakoś tak się <laughs> złożyło, bo u mnie ja nagrywam przez aparat i potem tak no wrzucam na YouTube, no tak, bo przez tableta, nie? Nagrywam, no okej, dzisiaj będzie krótki vlog z bratem i może też karty? Może? No to zaraz się widzimy.
No.
No, no tak, już się nagra.
Siemają ziomki.
<laughs> To mój tata.
Ziomo.
Dobra, a to mój braciszek Kajtek. Przywitaj się.
Cześć, jestem Kajtek.
To mój tata mówi.
Cześć.
Cicho, cicho, cicho. <laughs> Dobra, to mi walnie. Kajtek, powiedz coś. <laughs> To nic nie daje.
A my teraz mamy leżing, plazik, łomżing, nie?
<laughs> No, wiecie co? On tak się zachowuje, jakby jest jakiś maluszek. Już 7 miesięcy skończył, nie? Się skończy w sobotę czy tam w niedzielę, nie, Kajtek? Powiedz im.
Tak.
Umie raczkować i stać przez minutę. Daj, Kajtek. Powiesz coś? <laughs> Jak się na mnie patrzy. Dobra. Jeszcze może coś dzisiaj wrzucę. Nara, pa.